Witajcie kochani na moim kanale, witam Was w kolejnym odcinku zdrapkowym, gdzie drapię zdrapeczki od Was, które dostałam z pocztówkami i dzisiaj sobie zdrapiemy zdrapeczkę od Wandy Kozakiewicz. Bardzo Ci, Wanda, dziękuję, że będę miała okazję sobie zdrapać zdrapkę, krzyżóweczkę, bo bardzo lubię krzyżówki. No i zaczynamy sobie drapać. Zaczynamy, pierwsza literka to będzie Z i szukamy literkę Z, Zdun. Tutaj mamy Z. Więcej chyba z tej strony nie widzę. Tutaj brzeg, Zabrze. Tutaj mamy oznaka. Najwięcej chyba nie widzę. Kolejna literka będzie literka I. Klif, Emir, Lista, Jasnowic, Wino i koniec. Kolejna literka D. Tutaj mamy D. Tutaj Zdun, Jasnowic. Więcej nie widzę. Teraz tu dno. I co? Więcej chyba nie ma. Literka U. J, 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 U. Jasnowic. Ciekawe, czy będzie to słowo jasnowic. Tak się pojawiło. Hmm. Tutaj nie ma chyba z tej strony. Literka H. Tutaj hazard. Słowo hazard, hymn. Tutaj jeszcze mamy Z. No i chyba więcej nie ma. Kolejna literka R. Tutaj. Kra. Tutaj mamy R. Brat. Tutaj R. Tutaj R. Brzeg. Zabrze. R. Kurort. Cera. No i chyba tyle. Literka C. Zauważyliście, jeszcze nie ma ani jednej literki w bonusie. Więcej tutaj nie ma. Tutaj mamy C, cera. To by było tyle. Literka M. Emir.
B M W. Najwięcej nie widzę. Hymn. Tutaj mamy my. Chyba słychać Adasia mojego. Ale tutaj jeszcze mamy echo. Literka H. Dobra, następna literka, literka B. Mam pierwszą literkę w bonusie. Boa, brat. Więcej nie ma, więcej nie widzę przynajmniej. Zabrze, brzeg. Mm, I więcej chyba nie ma. Nie widzę przynajmniej. Literka U. U. Zdun. Zdun. Więcej nie widzę literki U. A tutaj kurort. I też nie ma. Już strzelają na Sylwestra. A chociaż nie ma jeszcze Sylwestra. Przynajmniej teraz. <laughs> Niestety. Mamy pierwsze słowo B M W. Tutaj mamy W. Mhm. Wino. Tutaj mamy W. Najwięcej nie widzę. Literka E. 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 Najwięcej tu nie ma. Hymn. I co? I więcej nie ma. Literka E. O, mamy słowo emir. E tutaj. To tutaj mamy już dwa słowa. Jeszcze jedno i będzie wygrana. Oby. Fajnie by było. E, set. Echo, cera. Dobrze. Więcej chyba nie ma. Literka F. Tutaj F. Fakt. Więcej nie ma, ale tutaj jeszcze widziałam literkę F chyba gdzieś. Ale gdzie? Nie, chyba mi się pomyliło. Tutaj nie ma. Dobra. Literka G. G. No tutaj nie ma G. Tutaj mamy groszek. O, brzeg. Mamy słowo brzeg. I więcej nie ma. O, tutaj mamy elf. Mówiłam, że gdzieś tutaj widziałam, więc jest. Literka P. Tutaj mamy P. Najwięcej nie ma. A z tej strony też nie ma. Dwie ostatnie literki. Literka S. Tutaj S, tutaj S, S, lista, tutaj S. No i więcej nie ma. Teraz z tej strony mamy serce, osło, ale nic więcej. I co? Ostatnie, ostatnia literka jest to literka K. Kra. Tutaj K.
<sighs> Tutaj by było widz, nie? Jakby, jakby nie było jasnowidz. <laughs> K, kra, nie, kra, tutaj K, ale nic więcej. I z tej strony mamy tu K, tu mamy K, tu mamy K, K, ale nic nam to nie daje. No dobrze, chyba nie ma wygranej. Patrzymy sobie tutaj T, P, D, A. Ale bardzo Ci dziękuję, Wandziu, naprawdę bardzo mi miło. Możemy zobaczyć, ile mogło być. No, mogła być fajna wygrana, ale nie ma. Dziękuję za pocztówkę, za pamięć. Za, bardzo, bardzo jest mi miło, że mogłam sobie podrapać twoją zdrapeczkę od Ciebie. I zapraszam Was na kolejny odcinek. Jeszcze troszkę mam zdrapeczek, więc będziemy drapać. Pa, pa!